Cześć, witajcie na
Tak, dzisiaj po raz pierwszy na naszym kanale pojawi się Ark. I myślę, że to będzie taka dłuższa seria. Najpierw bierzemy sobie człeka.
człowieka.
Weźmiemy sobie takiego białasa jakiegoś.
Takiego białasa.
Kolor włosów czarny.
Czarny taki.
O, weźmiemy czerwone oczy, tak.
Czerwone oczy.
Ale zobaczcie, ile tu jest rzeczy do zmiany, bo można mu zmieniać rozmiar głowy. Zrobimy taką wielką głowę. Wielkość czaszki można zmieniać.
Sobie, że będzie mądry.
Wielkość twarzy.
O, jest.
A takie. Wielkość, szerokość głowy. Wielkość głowy, wysokość głowy. Głębokość głowy. Rozmiar szyi. O, takiego karka zrobimy. Nie, bez przesady, bez przesady.
O,
Bo ty to byś zaraz takiego grubasa zrobił, bo mamy klatkę piersiową taką lub taką.
taka wielka, wielka.
O, taka, dobra. Ramiona takie, o, takie, dobra. Biodro, o, to byś zrobił takiego, o, Janusza.
<laughs>
Który, o, a my zrobimy, takiego zrobimy, o.
Ej, zróbmy chudzielca.
Wysokość, o, takiego można grubasa zrobić, takiego jak ja.
Nie, nie.
Albo takiego chudzielca, nie, takie po środku zrobimy. Wysokość torsu, o, może być wyższy trochę, dobra. Szerokość torsu, nic się nie zmienia. Dłonie.
O, wielkie.
Miał czas, tak, wszystko takie wielkie jak małpa. Masakra. Przedramię też. Nie, bez przesady, trochę przesadzaliśmy, dobra, trochę przesadzaliśmy, wygląda to niezbyt. Długość nogi, no musi być wyższy. O, już nam się, w kadrze nam się nie mieści.
<laughs> Ej, daj cały.
Udo, patrzcie, jakie można uda zrobić wielkie.
<laughs>
Nie, ale uda takie nie, łydki, też takie trochę, żeby nas nogi nie bolały, stopy. Nie, stopy takie malutkie.
Ej, daj.
<laughs> Jak się wyglądało. Nie, normalne takie zrobimy. Jezu, jaki kolos nam się zrobił. Nie, przesadziłem z tą długością nóg trochę.
Nie, zrób kolosa.
Nie, dobra.
Ale będziemy wszyscy
Nazwiemy go dadson. dadsonpl.
That song.
Region odrodzenia. Południowy. Trudny. Nie, no na pewno, że łatwe, ale może dajemy...
Średnie.
No nie, średni nie, strefę tu, tą, tutaj w tą stronę. Dobra, stwórz nową postać.
Takie średnie łatwe. Średnio łatwe.
Łatwe to jest.
Średnio łatwe.
Uwaga, budzimy się w naszym świecie. Co tutaj widzimy?
Nie wiem co. O nie, już lecą. Raptory leci. Pa, raptor jest.
Dobra. Mam nasz chip. No i nic nie uciekamy.
Teraz uciekamy, bo tam raptor jest.
Jest ci zimno, znajdź sobie jakieś ciepłe schronienie. Najpierw to zbierzemy kamyczki.
Tam był raptor.
I co mnie tu bije?
Raptor! No raptor, bo ci mówiłem, że to są raptory.
Nie ma jak zginąć na początku odcinka.
<laughs> Dopiero to się zaczęła
Ja nie widziałem tego raptora w ogóle.
Ja widziałem, tam były dwa.
Losowa lokalizacja, nie.
Tak.
To lecimy tu.
Dobra, jest.
Brontozaur tam jest.
Może teraz nam się uda przeżyć. No. Nie ma to jak zginąć na samym początku.
Ej, patrz, tam jest Dodo i Bronto.
Moment, nie ma. Najpierw trzeba się obrócić, czy kogo tu nie ma. Nie ma. Dobra, kamyki zbieramy.
Tam jest Bronto i Dodo.
Czemu nie mogę kamyków tych zbierać? O, ty chyba mogę te. O, te.
O. A do dżungli nie idziemy.
Jak to nie idziemy? Idziemy, wszędzie będziemy łazić.
A, Dodo.
No co, mamy się sieknąć Dodo? Będę go teraz gonił na początku odcinka? O, Dodo, dawaj jedzenie. Mięcho. Mięso jest od Dodo, tak?
Jeszcze jeden. 4 Dodo. Są 4, zobacz.
Dobra, mamy mięso.
Ej, a oswoimy Dodo?
Nieprzytomny.
Ej, a oswoimy?
Ale ja chcę mięso z niego.
Ja chcę oswoić.
No to później, najpierw mięso, nie?
Ja!
Gdzie on poleciał? O, aha.
<laughs> Ej, poza mapy poleciał. Gdzie on jest?
Dodo mnie uciekł.
Ej, gdzie on jest?
Nie wiem, gdzie poleciał.
O, poza mapy poleciał.
Awans dostałem. Zobaczcie, mam awans. Jak kwitmek otworzę. Dajmy sobie do wagi, żeby móc więcej nosić.
Tak, kilo.
Ognisko na pewno.
Kilo.
I kamienny toporek. No i będziemy zbierać.
I dzidę, dzidę.
No dzidę nie mam, bo mam tylko 2 punkty. Dobra, idziemy zebrać trochę materiału. Coś do jedzonka, bo nam ten Dodo uciekł.
On poleciał poza mapę.
Dobra, dawaj, zbieramy simberki, amaberki, azuberki.
O nie, narkoberki, narkoberki mam.
Zbieramy, zbieramy, zbieramy.
Mamy narkoberki.
Mam narkoberki, azuberki. Włókno. O, dobrze, włókno to sobie zrobimy ciuchy zaraz. Tylko musimy najpierw poziom zebrać.
O.
I coś dużego idzie.
To jest Bronto.
O, tu jest. Jezu, myślałem, że to tyranozaur. Nie ma tak zacząć odcinek od ginięcia. Kto z was grał w Arka, pisze Ark. Grałem.
A 25, ile włókna?
No dobrze, no i dobrze, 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 bo włókno nam się przyda.
Mamy 40 włókna.
Kamienie. Zaraz otworzymy nasz inwentarz i będziemy musieli zebrać krzesiwo, żeby mieć ognisko, chyba, jak dobrze pamiętam. Trochę grałem kiedyś w Arka, ale to było bardzo dawno temu. Grałem na Xboxie, trochę na kompie, ale to tak troszeczkę, naprawdę, może z 10, 20, 30 godzin, nie wiem, nie pamiętam nawet. I to było, Jezu, 2 lata temu.
O, coś tam jest. Co to?
To jest jakiś groźny?
No tak. To jest taki tygrys albo dodo.
Tygrys albo to.
Chyba bardziej tygrys. Tak, tygrys.
Ciągle nam jest zimno pewnie, czy nie?
Timberki.
O nie, narkoberki.
Ale co z narkoberek się robi?
No nie wiem, coś...
Skotyki. Nie, jakieś chyba broń, coś mi się tak wydaje. Dobra, włókno, jest już dużo wszystkiego. Zaraz
Zobacz, zobacz ile ma.
kamieni musimy jeszcze pozbierać zaraz. Dawać szybko, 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 bo tutaj czas leci, jak wiecie. Zaraz będzie noc. Kamienie.
4 minuty.
Ja muszę patrzeć, co tu jest. Jakie? A, bo tu my się będziemy zamieniać, zapomniałem wam powiedzieć. My się tu zamieniamy. Raz jeden, raz drugi. Chociaż mam jeszcze jednego Arka na Xboxie i może zrobimy tak, że będziemy razem grać, ale to jak będziemy robić serię. Jest ci gorąco. Jest mi zimno, raz gorąco, zdecyduj się. O, robię to w cieniu siedział. Dobra, tu sobie stanę. Jakieś bezpieczne miejsce, chyba tu nic nie ma, nie?
A pewnie...
Dobra, inwentarz. Szybko, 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 szybko.
I co to jest to, proch? Ten proch, zobacz.
Jaki proch.
No patrz, to...
Co ja w ogóle wziąłem?
Nie wiem.
Timberki. Jagody o białym zabarwieniu sprawiają, że po ich jedzeniu odzyskasz trochę energii. Super. To? Nasiona tinoberek. Zjedzenie tych nasion zaspokoi drobinę twojego głodu. Te dzikie jagody rosną głównie na górach, choć jagody niezbyt smaczne, soki poprawiają prawie każdy posiłek. Te żółte jagody rosną najczęściej na plażach, są one bardzo smaczne, mogą zostać wykorzystane w stworzeniu żółtego barwnika. Dobra, na razie sobie to zostawimy. Tu mamy schematy.
Kilo zrób.
Czy ja coś mogę zrobić?
Nie, brakuje nam słomy.
Nie, drewna mi brakuje i słomę. To mogę coś zrobić w ogóle?
Zobacz. O!
Musimy iść drewno zbierać. Drewno i słoma. Czyli musimy jakieś drzewo.
Czyli musimy tylko drzewa, bo z drzewa wypada słoma.
Drewno mamy jedno, słoma jedno. Słoma. Musimy trochę pięśćmi to obić. Nie wiem, czy nie za duże drzewo sobie wybrałem.
Bo zrobiliśmy takie jest.
Nie wiem, czy nie za duże drzewo sobie wziąłem. Dobra, poleciało. Jakieś mniejsze, żeby tak dużo czasu nie... Albo tutaj sobie pójdzie.
Ej, co to?
Nie wiem, jakieś...
Czekaj! Pika. Coś tam, coś tam.
Jezu, tu zwierząt jest.
Ej, ktoś cię bije.
Jak on mnie bije?
Nie, to drzewo.
Już. Drzewo mnie nie bije. Dobra, zaraz powinniśmy mieć.
Ej, co to?
No nie wiem.
Słyszałem, jakby raptor.
No nie może... Mi się już nie chce ginąć. Co to jest to małe?
To jest ten, to jest raptor taki, co pluje.
No, dobra. Awans mam kolejny. Weźmiemy do wagi. I włócznie oczywiście. Włócznie i jakieś ciuchy. Dobra. A teraz musimy to wszystko zrobić, bo my nic jeszcze nie zrobiliśmy.
Jest.
Schemat, szybko.
Kilo.
Kill off.
Toporek. Ogień ci już Nie mogę, nie mam krzemienia. Kamienia i krzemienia trzeba szukać. Dobra, to się najpierw ubierzemy.
Podnieś masz.
Gdzie? A są.
Weź kilof na pierwszy.
Dobra. Wszystko mi musi mówić też.
Zamiana!
Jaka zamiana? Już tam.
Miało być 10 minut.
<clears throat> Zaraz, no, fajna gra.
10 minut minęło. Zamiana.
Ej. Krzemień, jest krzemień, będziemy mieć...
3, 3, 4,
Dobre miejsce zacząłem kopać, widzisz, zobacz.
3,
A ja zrobiłem też ten... Jak to się nazywa?
Co robię?
No zebrałem, zrobiłem, no, o, metal mamy.
Tak?
No, nie wiem, co można z metalu.
Może lepszy kilo? Bo broń.
Tak, pistolet sobie zaraz budujemy.
<laughs> Będziemy walczyć, tylko że kulki brakuje.
Co brakuje? Zmęczyłeś się, dobra, zmęczyłem się. Ile, jak tam nasz stan wody, upojenia, jedzenia i tak dalej. Może wejdziemy trochę... Wypróżniłem się. Kupę zrobiłem. Gdzie jest moja kupa? A to jest moja kupa. Zobaczcie, może sobie wziąć tą kupę.
Znaczy, ej, weź tą.
Ludzkie odchody. Dobra, mamy ludzkie odchody.
<laughs> Mam kupę. A jak zrobiłeś kupę?
No, samo zrobiło się kupa.
<laughs>
No nie wiem, jak zrobiła się kupa w spodniach. Wejdziemy trochę do wody. Nie wiem, czy to nas ochłodzi, czy w sensie tam się trochę by mam napoić, bo widzicie, możemy, o tak,
Jesteś zimno.
no zimno raz gorąco, się zdecydować nie może. Dobra, lecimy na inwentarz. Co możemy zrobić? Można zrobić... To mnie interesuje. Pochodnia mnie interesuje. Nie mogę, drewna brakuje. I słomy.
To idź tam wali dryb.
To teraz twoja kolej możemy, mistrzu.
Tak. I ty mi nic nie rób.
Teraz mistrz będzie robił nam kolejne rzeczy.
Tak.
To też tym... Teraz ci gorąco, patrz, czytaj, co tam pisze.
No wiem.
Dobra, zbierz trochę tego, żeby ten toporek mieć. Toporek masz już? Mamy, dawaj. A my już mieliśmy, zobacz w ekwipunku, czy mamy toporek? Mamy, no to dawaj go. Po dwójkę, dobra. Dobra, to też może być, dobra. Dawaj, zbieraj toporkiem, dwójka.
O V. V, które się?
No.
Dobra.
Nie wiem, no pochodnią chcesz podpalać, dawaj, zbieraj drewno.
Czekaj.
Dwójka. Dwójka, drewno.
A dwójka. No to...
No zbieraj drewno. A to żebyś jeszcze trafił.
Zbieraj to dużo. Tam masz duże drewno, weź to duże.
Tu jest.
Jak najwięcej, dawaj. A jesteśmy trochę głodni, to weź tych jagódek. Pod zero są jagódki. Kto gra, pisze. O, tam jest.
Ej, co to? Wziąć go?
Nie bierz go, zostaw.
Czekaj, dzidę wezmę i ten.
Nie, zostaw go. Dawaj, zbieraj drewno, zbieraj drewno.
No to chciałeś jagódki.
No, jagódki trochę. Weź jeszcze trochę jagódek. Pod zero.
No.
Jeszcze. Dobra, już, już. Daj ekwipunek, bo mam awans. I. A dobra. Dodaj jakiś plusik do któregoś. Punkt. Poczekaj, do czego? Do czego? Poczekaj. Waga, no, daj trochę do jedzenia. Nie, do jedzenia nie. Moment, moment.
No do wagi.
Daj jeszcze do wagi.
A to?
Zahartowanie. Mamy tam 0. Dobra, dawaj jeszcze do wagi ostatni raz. Dobra, i co możemy? O, ten śpiwór. Śpiwór, skórzany śpiwór, to, tak. Dwa razy kliknij. Później te, czapkę i buty. Dobra, i wychodź. X-em.
X?
Albo tam jest X.
A, ty.
Dawaj, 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 szybko, bo zaraz będzie ciemno. A nie możemy w pierwszym odcinku zginąć.
A zginęliśmy.
Śpiwór służy... No tak, już zginęliśmy, ale nie chciałem zaraz znowu zginąć. Śpiwór będzie nam odradzał w tym samym miejscu, tak?
No.
Dobra, jest, dawaj drewno, szybko, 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 szybko.
Tu ziemię.
No jakbyś tu drewna nie miał, jak jesteś koło lasu, ej. Jakbyś trochę chodził, dawaj, dawaj.
Czemu tak ciężko chodzę?
No jesteś gruby.
<laughs> Nie.
Jesteś przeciążony, wyrzuć obciążony się przedmiotem. On za dużo rzeczy złapaliśmy. Poczekaj, co tu mamy? Daj ekwipunek. Musimy się trochę nie, nie, nie wywalaj, zostaw kupę. Kupę zostaw. Stój, moment.
Tak, kupa tak.
Daj no to na chwilę.
Żelazo nie.
Nie no, no takie rzeczy to nie. Musimy zrobić skrzynię niedługo, więc musimy sobie włócznie zrobić. To musimy sobie zrobić. To musimy sobie zrobić. A brakuje nam co?
Ej, to już mamy. Tam, ej, mieliśmy przecież.
Skóry. Co mieliśmy? Nie mieliśmy.
Ej, no to, klatę.
Ale zrobimy drugą klatę?
No, zrobiłeś.
No trudno. Można to sprzedać?
Nie.
Można tylko to wyrzucić. Jesteśmy przeciążeni.
No to...
Weź trochę jedzenia, nie wiem.
Zjem to.
Majoberki.
Zjem to.
Azuberki.
A co się stanie, jak zjemy te takie?
A to? Steamberki.
A co się stanie, jak zjemy te alkoholicy?
Jakie nic nie próbujemy tego na razie. Dużo alkoholu. Dobra, dawaj.
Daję to.
Poszukaj jakiegoś... Za czego nam brakuje do ogniska?
Zera.
Dobra.
Ej, drzewo.
Pod I. Pod I, a, dobra. Do ogniska. Ognisko możemy zrobić?
Okay.
No tu masz, na dole. No kliknij dwa razy. Możemy, dawaj.
Tak.
I pod czwórkę podłóż.
Dobra.
A tu musisz wejść w ekwipunek.
Gdzie to jeszcze?
Dobra. Już mamy tyle tego. Dawaj schematy. Teraz musimy zdobyć ten poziom wyższy, żeby mieć ten... A, śpiwór. Pokaż do śpiwora, co nam brakuje. Skórę. A skąd wziąć skórę?
Górę?
No.
No. Musimy zabić.
Poczekaj, no moment. Już, stój. Daj ekwipunek, daj ekwipunek, daj ekwipunek.
Musimy coś zabić. Jezu.
I poczekaj, co tu mieliśmy z czego skórę? Nie, nie mieliśmy skóry w ogóle.
Musimy coś zabić.
No, no, tak. Czekaj.
No coś ty robisz?
Jest gorąco.
No to do wyjście. Jezus, ja się nie ruszę. Chcę wziąć widy. Żeby nic nie wyskoczyło.
No ale co ty, z czego chcesz skórę pozyskać? Z tego?
Z tego.
No, tylko żeśmy się tak obciążyli, że będziemy teraz chodzić.
Czekaj, muszę aż zjeść.
No to zjedz.
Ej, bo on jest bardzo głodny.
No to wiesz, weź jeszcze więcej tego. Musimy tą skrzynię mieć. Dobra, idź, idź, dawaj, dawaj. Już, dobra, wystarczy, ej, bo zaraz wszystko stracisz.
Jezus, obciążyłem.
Co chcesz zaatakować? To małe coś?
No.
Dostaniemy z tego skórę?
No.
Nie wiem, czy to nie jest groźne. No ale ty masz myszkę.
To jest groźne.
Oho. No, to nas atakuje. No, super. I tak zginęliśmy w pierwszym odcinku. Zatruci. Dobra, stój, poczekaj, powoli, stój. Martwy jest, już martwy, już, już, już. Tylko my jesteśmy jacyś... Co my jesteśmy? Co nam się dzieje?
Czekaj. Życia nie mamy!
Życia nie mamy.
Zjedz to. To jest na głód. Tam, plasterek. Jesteśmy czymś zatruci.
No dobra, musimy gdzieś się schować. No w ogóle znaleźliśmy przez to nasze... Jesteś odwodniony, wody. Musimy wejść do wody szybko. Dobra, teraz moja kolej.
Ej.
No zobacz, prawie zginęliśmy. Kości mam połamane, zobaczcie, coś jakąś kość mam chyba złamaną.
Ta no.
Tu się opatruję.
Nie wiem. <laughs> Ale mamy ten, ale mamy chociaż skórę.
Super. Mamy skórę, super.
<laughs> Albo, no może dostaliśmy.
Ja skąd wiesz, że mamy skórę?
Do wody szybko.
Jesteśmy odwodnieni. Jedna walka i już byśmy zginęli. A już na początku odcinka zginęliśmy, to już znowu tutaj, tak?
I już nie mamy dzidy. <laughs>
Tak, wiedzieliśmy kogo zaatakować. No, żeby tylko rekin tutaj jeszcze nie podpłynął.
Nie ma, ale nam jest zimno.
Zimno nam jest.
Dobra, idziemy do jakiejś strony.
Teraz tego... Ej, tam jest raptor!
No super! Nie! Zajebiście.
<laughs> Coś na światło odmieni. <laughs> Do wody się schować.
Gdzie on jest?
I tam jest. Koło tego żółwia.
O Jezus.
<laughs> Jest za tobą.
Dać ci myszkę na chwilę.
<laughs>
To zaraz przylezą wszystkie. Dobra, musimy się tu gdzieś schować.
Ej, daj mi to!
Nie.
<laughs> Dziś dam połamaną.
Kości mamy. O, już nam życie wraca.
<laughs> Mogę? No ta życie wraca. Teraz
Może tu się rozpalimy. Jezu, nam z gorąco. Musimy się udać do chłodnego miejsca.
nie, tam coś będzie w lesie. W lesie coś będzie.
Poczekajcie, moment. Teraz ekwipunek. I powoli. Stój. Stamatę. Śpiwór. Skóry nam brakuje. Nie mamy skóry w ogóle.
No to wy dobitego tamtego.
To nie było. Skóra nie wiem, jak się zdobywa. Moment, nie pamiętam.
Też nie wiem. Może tego żółwia.
Skórę to będziemy mieć z tych ptaków małych, śmiesznych.
A. On ma...
O, zesrał się chyba? Albo ja. Tak, ja kupę zrobiłem.
<laughs> Ej, chyba ten mi został.
Jest mi za ciężko. Moment, co tu wywalić?
Jedzenie.
Mamy 20 drewna. A mi mamy...
<laughs> Weź wywal.
Nie, drewna mamy 41.
Nie! Jeszcze mam więcej drewna.
Dobra, ognisko byśmy zrobili. Ale w to trzeba wybrać jakieś miejsce.
Tam jest jakiś ptero sobie lata.
Jakiś ptak by się przydał.
Malut. Tam jest! Tam, tam, patrz, widzisz, lata sobie.
A i jak będę...
Co to było?
Musimy mieć następny poziom.
Ej, patrz.
Dobra, może poziom zdobędziemy waląc na przykład w coś, zbierając jakieś rzeczy.
Kiedy ja mogę?
Masz, w walce, zbieraj. Bo ja chcę mieć tą skrzynię. Żeby włożyć po trochę rzeczy.
Ej,
No, zniszczyłeś. Napraw teraz.
<laughs> Ty też byś zniszczył.
Ekwipunek. Nie tutaj, ekwipunek.
A, kliknę.
A, tu.
Czekaj, ja wiem, którym to.
Napraw. Prawym. Prawym przyciskiem myszy napraw.
A, tym.
Napraw. No. Nie musiałeś tego wyciągać z ekwipunku.
Dobra. Ale się mądrala.
No.
Jedynką pod jedynką.
No, rozwal to. Może poziom będziemy mieć zaraz. Tak, zaraz będziemy mieć poziom.
Dawaj jeszcze wszystko, dawaj. Jest, dobra, teraz stój.
Jest, mam pomysł.
Poziom, poziom, to jest najważniejsze. Dodamy sobie do czego? Do tej wagi może, co?
Tak.
Czemu wszystko do wagi dodajemy?
No bo waga.
No dobra, damy do wagi i skrzynia. Jest. I teraz sobie musimy znaleźć miejsce jakieś bezpieczne w miarę. Może tu koło tej skały. Tu jest cień.
A, tu jest. Tu jest dobrze.
Ale teraz pytanie, czy możemy zrobić już tą skrzynię.
Tak.
Tak, możemy skrzynię zrobić. Ten śpiwór, musimy mieć skórę.
Wchodzi się 5 skóry. To jest źle.
Dobra, pod szóstką jest ta skrzynia.
Ładuje się.
Czy coś źle zrobiłem?
Jest już. Chyba. Nie, w ekwipunku.
A Jezu, ja dwa razy... Ja, co ja zrobiłem? Zrobiłem sobie trzy skrzynie.
Ale dobra. Będziemy chociaż...
Jak się wywala tą skrzynię, żeby ją mieć?
Naciśnij.
Umieść. A tu, tak.
Można obrócić.
Dobra, i teraz możemy tu chować.
Oho, ja ile miejsca, matka święta.
Dobra, sobie przeniesiemy, co tu jest? Krzemień.
Kamień.
Trochę tego.
Kupy trochę.
Trochę tego.
Kupę.
O, kupę przeniesiemy.
<laughs> Żelazo.
Ale ona zaraz straci termin ważności za 30 dni.
Za 30 dni.
Po co nam? 30 minut. Po co nam ta kupa w ogóle?
Wywal. Wiem, wyrzuć na jakiegoś dinozaura. Nie dostanie. Bez brzydko.
Dobra, przenieśliśmy sobie wszystko.
<laughs> Ej, ten kryształ też?
Poczekaj, mamy dwa punkty. To musimy mieć. Skórzany ten. Co zrobić, żeby to mieć? Skórę. Brakuje nam skórę i włókna.
Kury.
Włókna to tam zbierzemy, ale skórę.
I
Poczekaj, bo chyba coś musimy naprawić jeszcze. Bo widzę, że... A, tu gwiżdże się.
Jezu. Głowny. Coś ty zrobił? Tam jest jakiś trito.
Ten taki malutki.
Nie, raptor tam jest!
Nie, ja szukam takiego małego tego, kurczaka.
Tam był jakiś. To żeby tu... Jest już brzeg?
Ej, ty żebyśmy tej skrzyni nie zgubili zaraz.
Ale wiem gdzie. Tu widziałem jakiegoś gdzieś ptaka. O Jezus.
Jezu, słońce świeci.
O ja! A tam...
O!
Nie, to jakieś małe.
Może z tych.
Ej, to atakuje!
Ej, to jest tylko... Ej, to ma rodziców!
Ej.
Z pierwszej. Uciekaj! Uciekaj!
Nie goni mnie. Jest ci zimno. Dobra, gdzie to nasza skrzynia jest?
Chowaj się pod drzewem. Nie tu. Nie tu.
No gdzie?
Tam gdzieś.
No fajnie, jak zgubi swoją skrzynię. O, tu jest, dobra. Weźmiemy ognicho.
Żeby... Wiesz, a wiesz co daje tam to serduszko?
Ognisko musimy rozpalić. Moment, moment, moment. Nie wszystko naraz. Otwórz ekwipunek.
Muszę się podrapać.
Tak, teraz musi się podrapać.
A wiesz dlaczego?
Otwórz ekwipunek.
A wiesz dlaczego tamten wiesz dlaczego tamten dinozaur miał serduszko?
Podziel to. Nie.
Bo był w innym dinozaurze zakochany.
Nie wiem, nie sądzę.
Tak, sądzę. Ej, patrz! Ej, nie bij! On jest twój.
To przylazło za mną?
Tak. I to cię lubi.
Otwórz ekwipunek.
Ej, patrz.
Nie, nie to chciałem. Chciałem to pod...
I to cię lubi.
Jak to się rozpala?
I oswój. Ej, patrz, masz dinozaura.
Dobra, jest. No łazi tu za mną.
<laughs> Ej, to jest twój dinozaur.
<clears throat> Co mam z nim zrobić?
Nie wiem, daj go. Wiem jak...
Dziki jest. Po prostu se tu przylazł.
Jest dziki. Oswój go. Oswój, masz mięso?
Nie mam, muszę skórę mieć. Bez skóry to ja nic nie...
A, pójdzie za tobą.
Jest mi zimno. Ja mi nie jest zimno, mi jest ciepło.
Pa, on jest za tobą. No łazi za tobą.
Poczekaj.
Pa, jest za tobą.
No to se łazi.
<laughs> A jak spadnie, to będzie przykro.
Kamienie, dobra. Zostawimy to tu i idziemy zbierać.
Wyrzuć na niego kupę. Wyrzuć na niego.
To tak kupa zaraz termin ważności kończy.
<laughs> Tak. Tak zawsze.
Naprawdę można tą kupą rzucać?
No. <laughs> Wszystko daj.
No.
Rzuciłeś.
O, już spadła kupa. Dobra, trzeba zebrać trochę tych drewna jeszcze.
Uderz tego. Jest ci zimno.
Jak nie jest mi zimno. Więc muszę przy tym ognisku chyba być.
Podpal tego. Podpal tego dinozaura.
Ja chcę zebrać rzeczy, o.
Skórę, musimy zdobyć skórę.
Kiedy ja mogę?
No nie możesz? Dobra, kończymy ten pierwszy odcinek. Staniemy sobie tu przy naszym ognisku. Widzimy się w kolejnym.
A to gdzie jest ten
Co tam lezie?
raptor?
Super.
A tam krokodyl.
Myśmy sobie miejsce wybrali.
I tam jest raptor. On tu idzie.
Ale on skóry nie ma.
A to ten plujący.
No ja już do niego nie idę już.
<laughs> Teraz zginiemy.
No i ten ty się Idź mi stąd. Sio.
<laughs> Zabij go.
Dobra, jesteś. Dobra, kończymy ten odcinek. Widzimy się w kolejnym. To gra w Arka pisze.
Ta, a pa tam krokodyl. Pa.
Nara.
<laughs> Pa.